Bla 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 bla. Zaczynamy flesza. Ubisoft szykuje nową odsłonę gry Trackmania zatytułowaną Trackmania 2 Lagoon. Produkcja wyjdzie 23 maja i będzie zawierać kampanię z 65 trasami tropikalnymi. Oprócz tego gracze dostaną 6 trybów multiplayer oraz oczywiście możliwość tworzenia własnych tras. Laguna zostanie wydana 23 maja. Niestety w momencie nagrywania tego flesza nie mamy jeszcze rozgrywki z tej produkcji. Payday 2, czyli gra o przeprowadzaniu napadów na banki i nie tylko, otrzyma w czerwcu wsparcie dla gogli VR. Podobno w tej technologii będziemy mogli rozgrywać typowe mecze, także z udziałem graczy korzystających z monitorów. 8 czerwca wyjdzie też wersja gry Ultimate Edition, zawierająca wszystkie dodatki. Poszczególne rozszerzenia znikną tego dnia ze Steama. Activision szykuje dodatek do Call of Duty Black Ops 3 zatytułowany Zombies Chronicles, który będzie zawierał zremasterowane wersje najlepszych map do trybów zombie z Call of Duty World at War, Black Ops i Black Ops 2. Dodatek ma wymagać posiadania podstawowej wersji gry, a wyjdzie na PC-tach i konsolach 16 maja. Nie wiem, czy znacie Risk of Rain, platformówkę 2D z opcją gry kooperacyjnej, ale ja znam. Z tego powodu z radością informuję, że w przygotowaniu jest Risk of Rain 2, nowa gra studia Hopoo Games. Prace trwają dopiero od pół roku, więc niewiele wiadomo o dacie premiery. Wiemy tyle, że gra skorzysta z silnika 3D, który pomoże zbudować ciekawsze poziomy. Firma 1C i studio Destructive Creations pokazały nowy projekt. Jest nim strategia czasu rzeczywistego Ancestors, która wyjdzie na PC-tach i Xboxie One. W nowej grze twórców Hatred przeniesiemy się do średniowiecza, by toczyć bitwy i budować wioski. W walce odpowiednią rolę odegra wykorzystanie terenu i flankowanie wrogów. W tle oglądacie pierwszy zwiastun.
Edan, my home.
W ostatnich dniach pojawiły się dwie informacje dotyczące gry Elex od studia Piranha Bytes. Po pierwsze pojawił się zwiastun przybliżający frakcję berserkerów, którzy odrzucają technologię na rzecz natury i magii. Firma CDP przedstawiła też próbki dźwiękowe polskiej wersji i ujawniła, że wystąpią w niej m.in. Artur Dziurman, Andrzej Blumfeld, Jarosław Boberek, Mirosław Zbrojewicz oraz Zbigniew Konopka.
A ty, <laughs> z tego co widzę, nie garniesz się do walki. To tyle. Cała moja historia.
I to wszystko, dziękujemy za uwagę. Pa!